Siemanko. Dzisiaj przyjechaliśmy tutaj, gdzie ostatnio był nagrywany jęczmień i zrobimy test tej talerzówki, którą wczoraj e, podczepiłem. Okazało się, że John Deere ją podnosi. Także dzisiaj robimy test. Radziu tu głęboszuje, a ja po prostu sobie tak przyjechałem chamsko mu potalerzować. Nie no, żartuję. Kurde, bardzo mokro jest w ziemi. Zobaczymy, czy on w ogóle da radę na takiej ziemi. Chyba jest za mokro na takie talerzowanie. Chyba za mokro jest, nie? Te? Sł- to słoma, czy to mokro? Co to się dzieje? To coś zalepia te talerze. Czy to słoma tak się nawija?
To samo chuja.
O kur... Tylko przyjechałem ją zajebać. Mądrze, nie?
Weź to cofnij.
Kurde. Hmm. A czego te boczne nie zalepia, tylko te? Ani przodu, tylko te? Co to coś się dzieje to?
Ty, ale daje radę nawet, nie? Pony łyse, będzie się ślizgał. Nie, a teraz bez przodu jechałem, z przodem to raczej pociągnie. A tu jak idzie? Zapiernicza wszystko? Zapycha ci?
Nie, ale kurwa nie chcę się wbić.
Nie chce się wbi- wbić? Ale mokro jest. Co to będzie?
Co?
Nic nie będzie? Będziesz tu siał gorczycę? A tu co? Sunęło się czy co? Kawałek przejechałem, już szło dobrze. I coś tu jebło. Śrubę urwało. O, no już wcześniej była urwana. O cholera. Ale się narobiło. Ach. Awaria! Awaria.
Która?
Sz- śrubę urwało.
Ja.
No to ta dobrze przyjechałem przetestować.
Śruby twardsze nie.
Co?
Śruby twardsze.
Ale lipa, nie?
Czemu?
Kurde, to za mokro jest chyba na talerzówkę. Nie?
Już to kończę, tamtego nie robię.
Co?
Tamtego nie robię.
Nie robisz już? To chyba mokro.
Pić, kurwa.
Wbić się nie chce? Ale fest mokra ziemia jest. Może taka zabita. Masz takie śruby? Nie masz tu, nie?
Jak?
No jakąkolwiek, aby śrubę. Masz? To za mokro jest, ja przyjechałem, teraz będę musiał na tamten przyjechać, jak obecnie ją wyczyścić. Zobacz, co to się stało. Zalepiło wszystko.
To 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 wymyślił dzisiaj jechać. Ale że daje radę. On z, kurde z dziewięć na godzinę spokojnie z nią jedzie, nie? No i tak praktycznie na maksa opuszczona jest. Tam jak się nie zapychało, to ładnie robiło. Tylko chyba suszej musi być na talerzówkę. To zobacz, co to się dzieje. Cześć, uważaj. No, słomy fest jest tu.
Co?
Słomy fest. Ja, ja mi się wydawało, że jak to się kosiło, to to kurde malutko tej słomy było. Dobrze, tylko śruba. Bo ona jak? Powinna być sztywno ściągnięta ta talerzówka, nie? Sztywno powinna być ściągnięta ta talerzówka, czy jak?
Żeby ci wiedzieć i stosować.
No. Ja się tak patrzę. Ale kurde, ona już nadłamana była. Kiedyś. Co, tylko to kończysz i... Nara?
Pierdolę się męczyć, paliwa wyjebie, kurwa.
Hmm. O, ale ciężko idzie. Chciałem sobie ją wypróbować, ale jest za mokro, wszystko się zalepia. Także raczej słabo, nic z tego nie będzie. Jak obsechnie, to sobie zobaczę to na innym kawałku. Ten Radziu też tylko kończy te dwa przejazdy jeszcze głęboszem i też ucieka, bo nie ma sensu.
Trochę obmiatam. To na drogę się nie nasypało. Kurde, nawet, że są tak łyse koła, to i tak ją wciągnie. Nie przetestowałem, tylko w sumie ją tylko wymazałem. Bamber tu wali ostatni przejazd. Tym to jakoś idzie, choć też się potrafi zapchać. Tak jak było widać. Ja naginam tym do domu. Z testów to nic nie wyszło. W sumie to tylko ją wybrudziłem całą. No ale trudno, myślałem, że wyjdzie inaczej. A nie wiedziałem, że tak dużo deszczu spadło w nocy. Te skrobaki i tak dają radę, jak na takie bagno. To fajnie to wszystko czyściło. Tutaj się nic nie zapychało. Na tych skrobakach. Tylko tutaj, na tych talerzach słoma się zaklejała, nie? Jakby było sucho, to może by fajnie to szło. O, dalej się zapchało. Dobra, cisnę do domu.
Teraz jak nawaliło tego błota, to już podnosi przód.